Czy pamiętacie, co zdarzyło się w dwa tysiące dziewiątym roku? dwa tysiące dziewiąty rok to rok podpisania Traktatu Lizbońskiego. Nie ma ważniejszego dokumentu dla Unii Europejskiej. I to rok, w którym Barack Obama dostał pokojową Nagrodę Nobla. A wy pamiętacie, co było w dwa tysiące dziewiątym? To także rok, w którym wybuchła pandemia grypy A H jeden N jeden, czyli świńska grypa. To także z całą pewnością rok, w którym aresztowano Romana Polańskiego. Ale nie o historii chcę z Wami dzisiaj rozmawiać. Dzisiaj chciałabym przypomnieć Wam, jakie polskie filmy oglądaliśmy w dwa tysiące dziewiątym roku. No to co? Zapinajcie pasy i cofamy się wehikułem czasu o piętnaście lat.
I'm gonna fight 'em all. A seven nation army couldn't hold me back. They gonna rip it off.
Przypomnieliście sobie? No to świetnie. E, dajcie koniecznie znać w komentarzach, który film jest Waszym ulubionym. E, może jakiś pominęłam, podrzućcie wtedy ten tytuł. No i koniecznie odwiedzajcie media społecznościowe Polskiej Półki Filmowej, bo tam dowiecie się wszystkiego, co każdy z Was powinien wiedzieć o polskich filmach.